Mas. Muszę obciąć paznokcie. Znowu. Wynocha, kurna. Ja to... Spokoju nie dasz. Dobra, pogram sobie w grę planszową. No kurna, co ty tu znowu robisz? Wypierdzielaj stąd! Ile was jest w domu? Ile? Wyobraźcie sobie, że tak muszę spędzić całe dnie. Przez całe dnie muszę się użerać z tymi myszami. Dlatego, że niby... Dlatego, że niby zabiłem króla. A on sam się wy... ten... Wy... Bum, nie? Sam se poszedł. Sam poświęcił się dla swoje... swoje... No, no. Nawet nie, nie chce mi się na, na ten temat mówić. Co by to sobie pograć? Nie, nie. Może nie dziś. Witam was bardzo serdecznie w Mysz w domu, część druga. Nie wiem, co zrobić. Hmm. Samochodzik. Matko, kolejny komar w tym dniu. No to... Ja znowu. Czy to jest kolejna paczka, gdzie to jest mysz? Sprawdźmy. Oczywiście, kolejna mysz! Ja pierdolę, już nie wytrzymam kompletnie, dosłownie psychicznie to nie wytrzymam! O. Chodź tu! Kurde no. I sobie poszedł. Poszedł sobie gdzieś no i znowu będę musiał go szukać. No ja to pieprzę to jest, nie chce mi się, idę sobie.
Nie no, żartujecie sobie? Dobra. Zrobimy to po staremu. Pierdzielaj stąd! Jeszcze ostatni! God damn it. No gdzie on jest? No, nigdzie go nie widzę. Nie ma sensu. Ała! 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 Ała, kurna! Wypierdzielaj stąd! Ej, ej, ej! Ej! Jezu. Co się odwala? Ciemno jest! No nie, nie, kurna! A, ała! Gdzie on jest? Czekaj, naprawię to. A, kurna! Nic nie widzę! Nic nie widzę! Nic nie... A, Jezus! Maria, co to jest? Czekaj, co się dzieje? No dobra, już widzę. Gdzie to? O kurwa. No i tak wyglądała ta cała historia. Ja to teraz mam wstrząs mózgu. Jakimś cudem okulary przeżyły. I złamaną rękę. A, spoko, spoko. Ja to się zakrztusiłem jakimś trującym czymś. No, otrułem się, nie? Otrułem się. U. Ciąg dalszy nastąpi.